Zgodnie z decyzją Ministra Obrony Narodowej z dnia siedemnastego lutego bieżącego roku, działki ewidencyjne stanowiące teren dawnego poligonu położone w naszym mieście zostały ustalone jako tereny zamknięte. Taka informacja została podana oficjalnie na stronie Ministerstwa Obrony Narodowej. Decyzja oznacza, że teraz przeznaczenie terenu zależy formalnie od gestii M O N, a całość została wyłączona z miejskich planów zagospodarowania przestrzennego. Obszar dawnego poligonu to około sto czterdzieści hektarów. Już jakiś czas temu Ministerstwo Obrony Narodowej potwierdziło, że do Tczewa ma wrócić wojsko. Teren w sąsiedztwie osiedla Górki i ZUOS-u ma zostać zagospodarowany na potrzeby obronności państwa. Wojsko interesuje się nie tylko poligonem, ale także dawnym budynkiem szkoły na ulicy Południowej. Z naszych nieoficjalnych ustaleń wynika, że oba tereny miały być przeznaczone dla tej samej formacji. Na razie mundurowi nie zdradzają, o jakie wojska chodzi.